Spójrz na te wszystkie rzeczy. Co powinniśmy wybrać? Przytnij nadmiar. Zrobiliśmy wspaniałe sople z kleju na gorąco. Pomaluj klimatyzator na biało. Oto słomki filtrujące. Udekoruj urządzenie etykietą i płatkami śniegu. Na miejscu znajduje się komora z pilotem. Teraz w domu nie będzie za gorąco. Caroline siedziała na kanapie i czuła się znudzona. Halo, Holly, chodź do mnie. Cześć, co teraz porobimy? Zagrajmy w naszą grę. O, kontroler. Napięcie można kroić nożem. A, zrobiło się za gorąco. Włączmy klimatyzację i obniżmy temperaturę tak bardzo, jak to możliwe. Jest za zimno, oddaj mi pilota. Nie, bo się roztopię. Daj mi go. Mój pokój, moje zasady. No cóż, to sama sobie tu siedź. Od tej całej klimatyzacji zaczęła się epoka lodowcowa. Obok przebiegł nawet mamut. Ups, co mogę zrobić? Uwielbiam zimno. Przetnij na pół ramkę ze styropianu. Zbuduj ramę. Zamocuj na środku przezroczyste plastikowe pudełko. Pojawiło się pierwsze światło. Czeka na nas kilka przytulnych wieczorów. Przyjaciółki za bardzo zmarzły w lodowatym pokoju. Ech, muszę się rozgrzać. Okej, przejdźmy na twoją stronę. Dziewczynki miały do dyspozycji ciepły kominek. Ogrzewały sobie ręce. Tu jest jak w saunie. Siedzenie na leżakach pod parasolami i rozmawianie nie jest takie złe. Przygotuj tkaninę. Odrysuj szablony. Zszyj elementy, aby utworzyć czarną walizkę. Ten fotel nie jest prosty. Wypełnij go kulkami ze styropianu. W środku znajduje się biała twarz i dziób. Uroczy fotel w kształcie pingwina cieszy się na spotkanie z tobą. To prawdziwy dżentelmen. No cóż, muszę popracować nad wnętrzem. Zamówię jedną rzecz. Pani Caroline przyszła przesyłka. Super, moje pudełko! Ach, to było trudne.
Zobaczmy, co tam jest. A, utknęło. Ledwie mi się udało, ale było warto. To najwygodniejszy fotel na świecie. Ja i pingwin zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi. Będziemy potrzebowali części ze starej łodzi, żeby zrobić lodówkę. Pomaluj element na niebiesko. Dodaj do obramowania. To tak, jakby nogi koraliki były zrobione z lodu. Bez drzwi całe to zimno zniknie. Można je łatwo otworzyć za pomocą pętli. Udekoruj lodówkę soplami i płatkami śniegu. Brrr, wszystko jest pokryte lodem. Maleńcy pracownicy robią miejsce na jedzenie. Dlaczego im nie jest zimno? Caroline wraca do domu z lodami.
Yummy.
Muszę włożyć to do lodówki. Nie mogę zjeść tyle za jednym razem. Na razie napiję się czegoś. Cześć, co masz do jedzenia? O, Holly, zajrzyj do lodówki. O, mam nadzieję, że jest tam gorąca zupa. Zajrzę. Zamknij drzwi, robi się ciepło. A, przyszłaś w złym momencie. Caroline, co to jest? Przepraszam, oni wszystko zjedli. Zepsute lalki to świetny materiał na designerską rzeźbę. Postumentem będzie plastikowa butelka. Ugnieć piankolinę. Uformuj węża. Te włosy syczą na nas. Pokryj posąg niebieską farbą metaliczną. Asymetryczne sople to charakterystyczny detal. Witam, potrzebuję terapii sztuką. O, wiem, co możesz zrobić. Tak, masz jakieś pomysły? Mamy idealny kawałek lodu. Użyj wyobraźni. Hm, to ciekawe. Zrobię rzeźbę, jakiej świat jeszcze nie widział. O wiele łatwiej jest zrobić to za pomocą piły. Wow, podoba mi się twój entuzjazm. Moje arcydzieło jest skończone. Rzeźba meduzy jest doskonała. Jesteś taka utalentowana. <laughs> To nic takiego. Rozwiń rolkę folii aluminiowej, ugniataj, by powstała góra. Przymocuj ją do słomki. Zbuduj brązowe zbocza wulkanu. Z wulkanu ścieka gorąca lawa. Wytnij okrąg z przezroczystego plastiku. Blat jest gotowy.
To tak, jakby stół unosił się nad gorącą parą wulkanu. Holly pojechała odpocząć w gorącym, egzotycznym miejscu. Ha, to nie jest zbyt sycące, burczy mi w brzuchu. Jestem głodna. Zobaczmy, co mogę ugotować. Lepiej usmażę jajka. Rozbij jajko bezpośrednio na stole. Nie musisz biec do kuchni. Wszystko jest tutaj. Holly popija swój napój. Nawet jajka sadzone stały się przysmakiem dzięki gotowaniu w kraterze wulkanu. Wytnij słońce z błyszczącego papieru piankowego. Zamocuj zegar po środku. Zrobiliśmy dzwonek z kapsla z koralikiem. Teraz nawet największe śpiochy będą pamiętać o wstaniu o czasie. Holly jest jednym z nich. To już ranek? Wstaję. Auć! Wow, poparzenie słoneczne? To dobry sposób na pobudkę. Dasz temu wiarę? Poparzyłam sobie rękę, gdy dotknęłam budzika. Biedactwo. Czy mogę położyć coś zimnego na rękę? Tu jest lodówka. Włóż rękę do środka. Auć! O, przepraszam, zapomniałam. Wytnij płomień ze sztucznego futra. Pomaluj go na ciepłe kolory. Robi się gorąco. Przymocuj drut za pomocą wtyczki. Ta poduszka grzewcza to produkt z limitowanej edycji dla ciepłokrwistych. Holly odpoczywała na kanapie. Jest tyle do zrobienia, a ja chcę po prostu poleniuchować. Do pokoju wdarł się podmuch zimnego powietrza. Cześć! Przepraszam, że nie powiedziałam, że przyjdę. Jest mi tak zimno. Alice, kochanie, dlaczego weszłaś w taką pogodę? Siadaj, wymyślimy coś. Moja poduszka grzewcza natychmiast roztopi twoje serce. <laughs> Holly podłączyła matę do prądu. Nad podłogą pojawiła się gorąca para. Robi się gorąco. Powinnam zdjąć ciepłe ubrania. I jak? Rozgrzałaś się? Oczywiście. Czuję się, jakbym odpoczywała na tropikach. <laughs> To nie to. Proszę. Potrzebna będzie plastikowa pokrywka z pudełka. Zamocuj kabel U S B zamiast uchwytu. Pokryj uchwyt lustrzaną wstążką. Armatka śnieżna strzela nie tylko wodą, ale i prawdziwymi płatkami śniegu. Piu, piu! Będzie śnieg! Caroline delektowała się drinkiem, gdy nagle usłyszała hałas. Kto tam jest? Hej, hej, ktoś tu musi się rozchmurzyć. Piu, piu! Holly, przestań, jestem cała w wodzie. Haha, mój kawał się udał. Czekaj, wiem, co zrobię.
Podczas gdy Holly odpoczywała na słońcu, Caroline schowała się za krzakiem. Co? Tylko nie śnieg! W środku lata? Ha! Moja śnieżna broń się zemści! Pierwsza żartownisia nie ma ochoty śmiać się pod stertą śniegu. Obrysuj sylwetkę stroju. To niezwykły materiał, prawda? Przyklej kawałki folii aluminiowej. Dodaj pasek i mankiety. Na środku znajduje się zamek błyskawiczny. W tym kombinezonie się nie przegrzejesz. A, Caroline postanowiła posiedzieć na mrozie. Tak się nudzę bez niej. Holly, witaj. Chciałam się z tobą dzisiaj zobaczyć. O, w samą porę. Jak się masz? Czekaj, nie mogę się skupić, bo jest za gorąco. Wokół ciebie masz parę wodną. Wiem, jak ci pomóc. Przebierz się w kombinezon termiczny.
Okay.
Przyjaciółka przymierzyła nowy strój. Jak wyglądam? Świetnie, a najważniejsze jest to, że nie jest ci gorąco. To dobrze. Masz rację, teraz czuję się komfortowo. Co powiesz na filiżankę gorącej herbaty? <laughs>